Ranking tortów urodzinowych. Dobra, pierwszy tort. Tutaj jest na dwudzieste pierwsze urodziny. E, jest taki niebiesko-biały, trochę mi się z takim, kurde, dla mm, takiej chyba bardziej babci mi się trochę tak kojarzy ten tort. Dobra, tu weźmiemy siódemka. Nie w moim stylu jest za bardzo. Ale piękny tort, no naprawdę. Paluszki lizać normalnie. Ósemka. Ej, ten jest taki owocowy, nie będzie chyba bardziej w moich smakach, ale wygląda bardzo ładnie. Także zostawimy, zostawimy. Także na trójeczkę. To wygląda też dobrze, ale tak niech będzie szósteczka. <gasps> Ale to musi być dobre. Mój ulubiony baton i hipcie tu są jeszcze. Ale bym to zjadła. Jedynka. Ale to musi być dobre. Ja coś czuję, że jakbym robiła torty, to właśnie tak by one wyglądały. Dziesiątka. Shrek, okej. Dziewiątka. O, ten jest ładny. Dwójeczka. Świnka Peppa. Dobra, damy czwóreczkę. O, ten jest piękny. Ale i tak najlepszy jest ten pierwszy. No kurde, jak to musi super smakować.